Cześć, siemanko, z tej strony Danielos i dzisiaj otworzymy boksa z Fantopa. Zaraz się rozpakuję. Już otwierałem go, sprawdzałem, czy wszystko mniej więcej jest tak na oko. O. Dobra, może tak ustawię. No. O. Dobra. O, w końcu przyszła paczka z Fantopa. Zakupiona. Ach. Strasznie dużo śmieci rzucone. Dobra, to na bok. Dobra, najpierw otworzymy chyba boksa. Tak, boksik z nordyckiej edycji. Tutaj. O Jezus, nie widać. <laughs> I z FC Barceloną. Prezent dla wielkiego fana FC Barcelony. No, to rozumiem. <laughs> Dobra, to zaraz sobie to otworzymy. Najpierw wszystko może. Tu już jakieś paprochy wyleciały z tego pudła. Dobra, na bok. O! Jezus Maria, ile tego jest. Jak to otworzyć? O, dobra, tędy. Dobra, zobaczmy. O, a co to jest? A tutaj... O kurde, dwie paczki jeszcze. Nordic Edition. Ja zaznaczałem coś z tym, z Lewandowskim. Ale fajnie. Tu jest więcej kart. Dobra, otwieramy to chyba. Albo dobra, najpierw zobaczmy. Odłożę tutaj. Na wielkiego fana FC Barcelony. I co to się zbiera? Czy co? Cały jakby obrazek? To tu, dobra. Otwieramy to.
A nie, to samo. Myślałem, że to będzie się układało jakoś. Chyba że akurat się takie trafiło. Nieotwarte. Ale będzie. <clears throat> Też boksik z limitką. João Neves. 8 paczek, dwie limitki, checklist, Premium Gold Packet, XXL LimitedEdition Card. A jedna. A, bo w tej chyba dwie będą, tak? Gdzie tu jest napisane? Tak, dwie tutaj. Album z nordyckiej edycji. Co tu jeszcze? O, też z nordyckiej edycji. Już zapomniałem, co pozamawiałem. Dobra, to zobaczmy to, co tutaj jest ciekawego. No to chyba trzeba porwać. No, rzucę na bok. Tu ustawię jakoś. A, nie wiem nawet jak. No dobra, co my tu mamy? Lewandowski, Golski, <laughs> Mr. Goal, Eternal 02. A tylko tu wybierałem. O kurde. <clears throat> Jeszcze z drugiej strony jest. O, to właśnie tą koszulkę mam na sobie. <laughs> Barca z Messi. FC Barcelona. Ej, fajne te karty. A jeszcze kakę dostałem? Ciekawe czemu. Ej, mogliby takie karty sprzedawać. <laughs> Gavi, limitka. Szczerze, kodzik. Nie kojarzę, czy mam. Cruyff. Total Football Eternal 08. Czy ja dostałem parę tych kart? Ciekawe. Od czego to zależy? O, jeszcze jedna. Gianluigi Buffon. GG. Ta też jest fajna. World Cup. Buffon. No i co? I dwie paczki nordyckie. Może otworzymy. Co tutaj jest w ogóle? O Jezu. Przyklejone. Można momentum trafić. Czyli to są takie zwykłe paczki, co ten dostałem. Co tu jest? Skandynawia Star. Nordic Giants. Muszę zobaczyć bliżej. O ja no nie rozczytam. Ale parę kart jest do trafienia. O! Czy to jest? Jezu, już myślałem, że Golden Boy. <laughs> Fluo, Grimaldo. Sangum, Titan Jan Oblak. Fans Favorite Leonard Balerdi. Kai Havertz. Nacho Fernandez. Dobra, kolejna. O kurde, jak dziwnie sklejone są. Polskie takie nie są. No i trafiamy coś Nordyka pierwszego w kolekcji. Andres Christensen. Co to jest? To są spodenki? <laughs> To nieźle. O kurde. No ale w pierwszej tej trafił się. No dobra. Ciekawe, czy na każdej właśnie jakiś inny opis jest. Bakayoko, Darwin Nunez, Armani, Captain, Uhu, Erling Haaland. No, mógłby się trafić z nordyckiej edycji, ale i tak fajnie, że trafiliśmy pierwszą. A jeszcze mamy ile do trafienia. To jest 50 paczek, tu 8. Tutaj ile? 2, 4, 2, tu 4. I tu jeszcze parę, nie wiem ile. Nie mam pojęcia. Nie da się wyczuć. Nie wiem, czy w ogóle są.
A dobra, trudno. Zobaczymy. Jeszcze rozłożę. Tylko tak. Znowu jakiś paproch z tych pudełka. No to styropian. O! A nie widać. Pyk. No dobra, dzięki wielkie. A może jeszcze Gianta wrzucę. O. Dzięki wielkie za obejrzenie. Zostawcie łapkę i suba. Na razie.